Siemaneczko, ja jestem Kubusiek, dzisiaj ze mną jest Olek i będziemy otwierać Zen Seed Packi.
Ale dobry.
Dobra, ty masz jajka do otwarcia, co nie? To idziemy najpierw do ciebie.
Tak, mam dwa pety.
Otworzymy jajka.
No dobra.
Zobaczymy, co ci dropnie. I wtedy wrócimy tutaj i otworzymy Zen Seed Packi. Mam 42, specjalnie przygotowałem dla was, widzowie. Także myślę, że będzie dobry opening. Dobra, zaczynamy. Pierwszy będzie Bee Egg.
To najpierw. Nie, najpierw te.
A, najpierw zwykłe kraty.
Crate, no.
No, zwykłe crate'y na razie.
A.
Co tam masz?
Jest taki. Już pokazuję.
A, no dobra, okej, takie coś. Zobaczcie sobie. To, co u mnie stoi, taka babcia. To jest ten sensei, co tam siedzi i medytuje.
No.
Dobrze, kolejna.
Tego mi wydropiło to.
O, okej, rura do przetykania. Dobrze, be cool, be cool.
Dobra, otwieramy teraz.
<laughs> Dobrze, przepraszam.
Proszę,
<laughs> Dobra, i co mamy, i co mamy?
O! I
O! O, to jest fajne, ja to chciałem, ale dobra, okej. GG.
teraz lecimy. Które pierwsze, które pierwsze?
Które pierwsze? Dobra, to ja postawiam to.
Dobra, to lecimy. O kurde. Drugie najlepsze.
I kappa! Chłop ma farta.
Dobra, teraz środeczek na koniec.
Chłop ma drugie najlepsze, nie? Ja wiedziałem, że tu masz farta. Broch. Bruch, bruch. Dobra, dawaj, kolejne. Proszę, chociaż to dobre coś. Kolejny Shiba Inu. Małpa. Patrz. Dobra, idziemy, wracamy. I otwieramy.
Czekaj, czekaj.
Właśnie, zobaczmy, co robi kappa. Przy okazji się dowiecie czegoś, widzowie.
No. Zobaczymy.
I teraz tak.
Ja mam bardzo dobre umiejętności w angielski.
Nie zdejmuj jej. Sprayuję wodą na wszystkie te w promieniu 25 sztuców. Daję mutację. Daję wet mutację.
Ale...
Replace wet mutation on fruit with bloodlet mutation. A.
A to słabe.
No bloodlet mutation. Zamienia...
Ten. Zamieniał wet na bloodlit, a nie bloodlit na wet. To nie, to dobre.
No to jest dobre, to podoba mi się już.
Dobra, idziemy teraz dać ten.
Idziemy otwierać Zen Seed Packi. I co ci tam jeszcze dropło OP? Dropło OP? Co ci tam jeszcze dropło?
Birby.
Birby. Co robi Birby? A, to wiemy. To wiemy, to wiemy. Mutacja pollinated. I tam jakiś mem jest o nim napisany.
To jest moje miejsce, tak? Idzie już ten. Najpierw ty otwórz, bo ja mam dużo do otwierania. To będzie dosyć długi odcinek.
Nie.
Więc no. Bo ty masz dwa, ja mam jeden, no to akurat by było ok.
Dobra. Pierwsze.
I mów, co nam dropniesz.
Uuu. Taro Flower.
Taro Flower, oh my god. Oh my god.
Legendarny, więc git.
No, mech trochę.
I to samo V2.
Dobra, teraz ja. Uwaga, będę też mówił, co mi dropi. To trochę wygląda jak si... Monobloma, okej. Obok był Hinomai, jestem zły już. Monobloma dużo lepiej, co nie? Taro Flower! <laughs> O Jezus, co ja otwieram? Przecież tego jest jeszcze 39. Taro Flower! <laughs> O Boże, ty też musisz kupować to, bo będzie mały opening trochę. Taro Flower!
Ej, bo mi znikają wszystkie pieniądze z konta. Tam jest kolega. Czy nie,
Ojej, 11 milionów bratek ma, poratować go trzeba.
strzelać.
Trzeba cię poratować!
Ty jesteś.
Wiem, wiem. Taro Flower. Nie mam. Ty masz przecież ten za biliardy. Monobloma, widzowie. Monobloma.
No, wydawać.
Ja też nie chcę swoich.
Żeby Bloodblade'ów miały.
Hinomai! Hinomai! Let's go! W końcu coś dobrego. Mythical. Ty tego nie masz chyba, nie?
Wcale nie masz Snipelate'ów.
Cicho. Kolejny Hinomai z rzędu! Drugi Mythical.
Nie daj.
Nie da się. Dałbym ci. Prawie kolejny Hinomai mi dropnął w Serenity. Widzowie, lecimy. Taro Flower. Ale mnie to denerwuje. Ja nienawidzę tych słabych. To już mam ich tyle. Człowieku, o, przez chwilę przemknął Maple Apple, ale nie ma. Monobloma, widzowie. Jeszcze 29 z 30. Monobloma.
Jaki jest dobry, ja też przeczytałam, on nie daje pollinated, tylko próbuje dać pollinated, ale mu się nie udaje, bo nie wiesz, o co chodzi, on daje honey glaze.
Monobloma. To jest lepsze, chyba.
No.
Serenity.
A.
No to mówiłem, że jest mem o nim jakiś napisany. To dobrze mówiłem, let's go. Monobloma! Widzowie. Ej, myślicie? Ej, obstawiam, że może być jeden apple, maple apple z tego. Taro Flower. A ty?
No.
To jest ponad 40 paczek.
No, ja też.
Nie może być źle. Serenity.
A właśnie, miałam ci tego pollinator dać, ale...
No, <laughs> co ty tam masz? Monobloma.
Widzowie, czy pójdzie Maple Apple? Taro Flower. O Boże. O Boże. Co to jest? Tragedia. Co to za opening? Był Maple Apple chyba przez chwilę, albo to było to.
No i zaczęło padać, no nie mogę.
Padać zaczęło. A, dachu, trudno.
Weź coś tu zbuduj.
Taro Flower. Nie chcę mi się teraz, czekaj. Teraz jest odcinek. Nie będziemy ich zanudzać. Ej, był przez chwilę tam Serenity.
Dobra, to ja.
Nie, nie możesz iść. No nie, nie, nie.
No czekaj chwilę.
Dobra, kolejny. O, idzie do mnie Red Fox. Zenrox. Chyba idzie do mnie. Nie, nie idzie do mnie. Aha.
Ten content.
Ty content. Serenity. Dobra, nie patrzę tam, widzowie. On coś wyczaruje, nie?
Dobra, tam.
Monobloma. Jeśli chcecie, żebym częściej zapraszał ziemniaka, bo taką aktywę, na odcinki.
A ja już widziałem tutaj na odcinkach.
Ale te odcinki są już na prywatnym niestety. Jeśli ktoś chce, no to piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej ziemniaka. Według mnie szczególnie musi on być, bo to jest kontenciarz mały. Dobra. Kapibara otworzyła, dobra. <laughs> Serenity! Weź tą kapibarę, usuń natychmiast. Nie no nie. W końcu ci nogi widać, co jest?
Jak?
To źle brzmi. <laughs> Zenrocks. Zenrocks. Kamienie Zen.
Trochę szybciej.
No 11 paczek. Kolejny Zenrox obok Hinomaja. Maja. Maybach. Maj. Serenity.
Ej, chcesz?
Niedźwiedź.
Ej, chcesz?
Nie.
Ej!
Nie bij mnie.
Ej, bo ja lewituję!
<laughs> Serenity, widzę. To jest ten NPC jeden, nie. Nie no, kontenciarz. Ej, Maple Apple było, przeminęło, Zenrocks. No widzowie, Zero Maple Apple, serio? Taro Flower. Ej widzowie, no gdzie ten content? Nie ma Maple Apple, a otworzyliśmy dokładnie 42 paczki.
Lewituję.
To jest obłęd.
Już wszystko otworzyłeś?
Nie, jeszcze 6. Szósta to jest. Serenity. Jeszcze 5.
Serio?
Jeszcze 5. Jeszcze 5, stary.
A, jeszcze pięć. Dobra,
Jeszcze 5. Maple Apple obok Monobloma, stary. Ej nie, dobra, wy to na odcinku zobaczycie. Widzicie, a... O Boże, to jest tragedia.
W ogóle, bo ja nie widziałam, co ty nagrywasz w ogóle. Więc nie widziałam.
No nie, no to wstyd. Wstyd. Wstyd w ogóle mnie nie oglądać. Kanał ci podać, wyślę ci potem link do filmu, to sobie wejdziesz.
No dobra.
Monobloma, tragedia. Nie, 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 nie było ani jednego Maple Apple'a. Było tak blisko, naprawdę, widzowie. No i tutaj raczej, nie wiem, stają Monobloma. Zgadłem, widzicie, ja już to wypatentowałem, co nie? No i tak. Słabo, bardzo słabo, nie powiem, że nie.
Dobra,
Dobrze, tak. Pozostają jakieś krejty. Nie ma krejtów. No to nic. To chodźcie pożegnać.
Czekaj, czekaj.
Bo koniec odcinka. Kończymy odcineczek. Gotujemy się na ognisku.
Mamy na pół. Czekaj. D, D, dobra, dobra.
Łoś. Okej, widzowie. Dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wraz z ziemniakiem, mam nadzieję. Jak będzie miał czas oczywiście. Także elo! Nie, nie będziesz chory. Chory. XD.
Ale.
Co ty tą pałką robisz? <laughs>